Cześć, witajcie. Otworzymy sobie drugi już box z najnowszego Legendary Duelist Magical Hero. Także tak samo jak wczoraj był publikowany jeden film, dzisiaj sobie wrzucimy kolejny. Tutaj już akurat box nie jest nam do niczego potrzebny, więc śmiało sobie go otworzymy. Czeka na nas Yugi Magiciany. No i dzisiaj już skupimy się tylko i wyłącznie na kartach rzadkich i kartach holo, bo to jest najbardziej interesujące mimo wszystko dla nas. Box oczywiście bez zmian, boosterki wszystkie takie same, jak to w przypadku Yu-Gi-Oh! I Pokémony i Magiki mają akurat ten plus, że no, różnią się boosterki między sobą, co nadaje jakiegoś takiej więcej zabawy moim zdaniem jest. No i cóż, wczoraj się nam potrafiały bardzo fajne karty, czeka nas tak samo 36 boosterków i lecimy z pierwszym. <clears throat> Także zrobiliście troszeczkę zakupów z tego setu, więc śmiało możemy kupować kolejne karty. Mamy Scrap Iron Signal. Gdzieś commony na bok pójdą. Muszę złapać ten rytm w tym otwieraniu boosterków, tak żeby jeszcze mniej kart uszkadzać. Mamy Zubabancho Gaga Goat. Trzeci boosterek daje nam Junk Converter. Tej karty jeszcze nie było. Oczywiście w razie gdyby komuś wpadła w oko, to standardowo czeka na Allegro. No i sekrety czarnej magii. To nie są żarty. Gdyby przedstawiciele kościoła się dowiedzieli o takich tekstach, zaraz by Yu-Gi-Oh! Wykleli, jeżeli jeszcze tego nie zrobili, w co wątpię, że nie zrobili. I mamy Dodo Dwarf. Go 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 Glove. Dajcie mi łapkę w górę chociażby za to, że wymawiam te kretyńskie nazwy, serio. Future Drive. Jeżeli chodzi o commony, to poza Dark Magician Girl jakichś wybitnych nie ma, które wiem, że na bank się poschodzą. Mamy Magical Navigation i mamy Satellite Warrior. Kartę, która aktualnie tak się waha w przedziale 30-40 zł, więc bardzo spoko. Jak na UR-kę. Apprentice Illusion Magician wszystkie już się nam wyprzedały. Fuzja Dark Magiciana też już spadła. Performa Pal Pauper Up. Wczoraj z żoną rozmawiałem i wydaje mi się, że Pauper Up to chyba robił ten, Denzel. Także nazwa tej karty mi się właśnie z tym kojarzy. Mamy Magician of Dark Illusion. Spoko. No, dzisiaj akurat będzie zdecydowanie krótszy film. Mamy 3 minuty i kilka boosterków już za nami, dwa holosy. No ale wczoraj było 13 holosów, więc zobaczymy, ile dziś wypadnie. Mamy Gaga Gaga Magician, czy jedno ga więcej, mamy Exiza dzięki temu.
Mamy tutaj trochę miejsca, bo dzisiaj eksperymentowałem trochę z ułożeniem maty, żeby było to w miarę wszystko widoczne, czytelne. Mamy Odd-Eyes Wizard Dragon. Ok. I lecimy sobie z kolejnymi kartami. Jakie oporne w tym boksie są te boostery. Scrap Iron Signal. No powiem wam, że jak na razie to mamy 3 holosy, a prawie do połowy boksa się zbliżamy. Więc chyba ten LED nie będzie tak uprzejmy i Yugi dzisiaj się na nas troszeczkę wypiął. Ale zobaczymy, nie ma co przed końcem boksa chwalić lub negować. Magician Navigation. One trochę wyglądają, w sumie oni przez to koło przechodzą, ale i tak wyglądają, jakby w jakiejś rurze utknęli. Także może Dark Magician jest hydraulikiem. Pauper Up i Elemental Hero Sunrise, karta o wartości około 100 zł w tym momencie, także fajnie. Mamy już coś, jakiś konkret, więc dla fanów Herosów jak znalazł. Trzecia pod względem rzadkości, z tego co patrzyłem, mamy Zuba Babancho Go Go Goat. Go Go Coat. Kolejny booster i mamy Future Drive jeszcze raz. Rarki widać, holosy widać, ok. Na razie 4 holosy, a zaraz będzie połowa boksa, więc cóż tutaj się dzieje? I mamy Magician of Dark Illusion, tego akurat nigdy mało. 17 booster leci i mamy Magistery Alchemist. Wczoraj się trafiły dwie sztuki i oczywiście Dwarf Glove. Jak się nie zacznę jąkać po tym, to nie wiem, to jakiś cud będzie chyba. 5 holosów, mało, mało. Magician's Combination. Fajny Ultra Rare, jeszcze nam się nie trafił. Nawiązuje do Dark Magiciana, Dark Magician Girl. Mamy Magic Cylinder, mamy chyba Magical Formula. Także fajnie, dobra UR-ka, całkiem też wartościowa, chyba około 60 zł, przynajmniej wczoraj tak stało. No ale wiadomo, dopiero set wyszedł, więc niektóre ceny mogą iść mocno w górę, inne mocno w dół, więc zobaczymy. Ale jeżeli jakieś karty Was interesują konkretne, lepiej kupić teraz, niż jak ktoś inny to zrobi. Favorite Hero jeszcze raz, jako nasza czwarta ultra rarka. Magical Navigation, tego się sporo trafiło, wczoraj chyba tylko dwie weszły. Także fajnie, że już mamy raz, dwa, trzy nowe karty, których nie było wcześniej. No i Favorite Hero już nam się wyprzedał wczorajszy, także fajnie, już jest uzupełniony. Mamy jedynie Performapal Pauper Up.
I lecimy sobie z kolejną paczką. Mamy 6 minut, więc czas akurat bardzo dobry. Zresztą też przy pierwszym boosterze to faktycznie, znaczy przy pierwszym booster boxie gadałem w sumie 20 minut, więc liczę, że <laughs> w tym przypadku wynik będzie troszeczkę lepszy, a mianowicie czas będzie trochę krótszy. Odd-Eyes Wizard Dragon i będzie jakiś holos, którym jest Performapal Celestial Magician. Też się nam to wczoraj nie trafiło, więc jeżeli ktoś jest fanem Magicianów, na pewno będzie chciał sobie go do kolekcji włączyć. Odd-Eyes Wizard Dragon i lecimy sobie dalej. No teraz już się wynik poprawił, bo mamy 8 holosów. No ale wczoraj było 13. Zobaczymy, czy taki sam wynik osiągniemy, czy słabszy, czy może lepszy. Onomatopica. Tego wczoraj było dużo, teraz chyba pierwszy się trafił dopiero. Także jeżeli chodzi o boksy, nie ma żadnego wyjątku. To jeżeli chodzi o a kupię boksa, to sobie potrafiam drogie karty. Nie ma czegoś takiego. Są lepsze boksy, są gorsze boksy. Zuba Bancho Gaga Coat. Także jeżeli chcemy konkretnych kart do talii, do kolekcji, zdecydowanie proponujemy single. No ale decyzja zawsze należy do Was. Hero Lives, Future Drive i mamy Elemental Hero Honest Neos. To jest akurat spoko, bo nawet jeżeli jeszcze jakimś cudem ten wczorajszy leży na Allegro, to myślę, że bardzo szybko zniknie. I w ten oto sposób mamy 9 holosów. Mówię, no wczorajszy rekord to było te 13, w LED 5 było 12. Zuba Bancho Gaga Coat. Jeszcze choróbsko niezaleczone. I lecimy sobie dalej. Future Drive. Chyba się w 10 minutach, jak dobrze pójdzie, zamknę albo coś powyżej, bo YouTube akurat lubi filmy około 10 minut. Odd-Eyes Wizard Dragon i Generation Next. Jeszcze raz mamy kadr dosłownie z openingu do GX-a pierwszego, gdzie jeszcze było to wszystko takie dość naiwne, takie problemy były jednocześnie takie małoletnie. No z czasem ta seria ewoluowała w troszeczkę poważniejszy ton. Okej, i lecimy dalej. Mamy Scrap Iron Signal, wczoraj tego też dużo powpadało, dzisiaj chyba drugi, jeżeli dobrze liczę dopiero. Future Drive'a za to dużo leci i Zuba Baba Go Go Goat Coat i tego drugiego cymbała. Okej. Mamy Onomato Pickup, ale tak mówię drugi, no wczoraj 5 weszło łącznie. Naszą kolejną paczkę trzeba otworzyć i mamy Sekrety czarnej magii. Także nie ma żartów.
Magician of Dark Illusion. Tak jak powiedziałem, tego akurat nigdy mało. No i mamy w tym momencie 10 holosów, więc liczę chociaż na te 12. Że w co trzecim boosterze jest karta holo. No ale Odd-Eyes Wizard Dragon, czyli będzie holo, z którym jest Soul Servant. Kolejna brakująca karta do Dark Magiciana, czyli w tym momencie można powiedzieć, że trafiliśmy wszystkie karty z setu w dwóch boksach. Mamy tutaj Sunrise'a, Magical Combination, Soul Servant, Junk Converter, Performapal Celestial Magician, a nie, jeszcze oczywiście najdroższej karty z setu nie ma. Okej, to jeszcze nie pora. Ona tam około 200 zł chodziła z tego, co widziałem. To jest tam kolejna karta właśnie do Dark Magiciana. Swoją drogą ciekawy jestem, czy może Dark Magician zobaczy jakąś grę turniejową, w sensie może coś powygrywa, może coś powalczy, ale wszystko przed nami. Magical Navigation, a więc będzie zaraz karta holo, którą jest Satellite Synchron jeszcze jeden. Okej. Nie pogardzimy. 5, 7, czyli 12 holosów. Zostały nam 3 paczki. Więc pytanie, czy będzie 13, czy będzie 12 i na tym Yugi nas zostawi dzisiaj. Jest Dark Magician Girl i jest Pauper Up kolejny. Dwie paczki do końca i 11 minut. Dobra, nie ma co przedłużać w takim razie, bo jeszcze prawdopodobnie jeden box pójdzie na film. Także może tam będzie ta zaginiona karta. Scrap Iron Signal i ostatnia paczka. Zawsze jak mówię, że ostatnia paczka, spodziewam się czegoś dobrego. To jest karta w najlepszym razie rzadka. Illusion Magic i oczywiście Sekrety Czarnej Magii. Także doszliśmy dzisiaj do końcówki tego boksa. Oczywiście wszystkie karty trafiają na nasze Allegro. Tam możecie sobie kupić, wybierać, przebierać, oglądać. No i mamy wynik 12 kart holo. Wczoraj było więcej. Ale mamy jedną kartę droższą. Trafiły nam się 3 ultra rary, których nie było wcześniej. Nadal jeszcze całego setu nie wyjęliśmy po tych dwóch boksach. Więc jeszcze wszystko przed nami, więc będzie trzeba faktycznie tego boksa otworzyć. No i cóż, w takim razie dziękujemy Ci za Twój czas i do zobaczenia albo na Daily Boosterze, albo w kolejnych filmach. Cześć, trzymajcie się!